Witam, widzowie. Zauważyłem dzisiaj, że podczas jazdy mi strzela tutaj coś w okolicach suportu i będzie to odcinek z tego, no z spróbowania tego, żeby mi przestało tutaj strzelać. Być może jest to jakiś brud na gwincie, być może są to łożyska w ramie, a może łożyska suportu, coś tego typu. Zdjąłem korby, wygląda tutaj wszystko git. Teraz patrzymy, łożyska suportu. No chodzą tak. No tak mniej więcej, no kurde, bym powiedział, że jeszcze pojeżdżą, ale być może to one strzelają. Wszystko oczyścimy i zobaczymy. No więc tak, widzowie, odkręciłem suport. <clears throat> Będziemy teraz sprawdzać łożyska. No, tak jak już mówiłem, no jedno chodzi idealnie, a drugie lekko tutaj coś tam może strzelać. Ale wyczyszczę to na razie, nie będę ich zmieniać w tym odcinku. Być może je zmienię kiedyś. A tutaj zobaczymy jeszcze, czy te łożyska w ramie nie strzelają. Spuszczę powietrze z amortyzatora i no i sobie powciskam to i zobaczymy. Jeszcze wyczyszczę gwinty tutaj i tutaj, i tutaj, żeby było czysto, posmarujemy to i się zobaczy. Dobrze, no to wyczyściłem wszystko. Gwinty, wszystko tutaj, łączenia. Oba tutaj też suporty, znaczy oba łożyska też bardzo dokładnie wyczyściłem. Tam tutaj po środku też, chociaż nie wątpię, żeby to było przez to. Nie, to jest dosyć ciężki przypadek, no bo gdy stuka coś podczas jazdy tutaj mniej więcej, no to może być to parę rzeczy, może być to <clears throat> przeskakujący łańcuch, łożyska w ramie, jeżeli ktoś ma ramę slope. No i może być to łożyska suportu, to mogą być piasek na gwincie. No i jeszcze ewentualnie może też być tylna piasta. No ale ja na tylną piastę nie będę patrzeć, bo jest to nowa piasta Real Pro, więc nie powinno się nic z nią stać jak na razie. Też mogą być to pedały, ale one też są nowe i dobrze się kręcą, więc no nie podejrzewam. Będę sprawdzać, czy coś tutaj strzela w tym. Spuściłem już powietrze z dampera, żeby po prostu móc tutaj ruszać swobodnie tym. Znaczy może nie tak swobodnie, na stojąco po prostu to sprawdzę. I no i tutaj zdam relację. Powciskałem sobie go. Nic tutaj w tej okolicy nie strzela. Strzela mi tutaj jedynie tutaj. Nie wiem gdzie dokładnie, gdzieś no na łączeniach dampera, na łożyskach tutaj na dampera.
Więc no tutaj nic nie strzela. Nie wiem, czy to było powodem tych dźwięków, ale <clears throat> złożę tutaj to, pojeżdżę. Jeżeli będzie coś strzelać, no to najprawdopodobniej będzie to tutaj. Ale to wiadomo, to się wszystko wyczyści i powinno tutaj nie strzelać, bo to piasek po prostu tam chodzi. I to możliwe, że to przez to. Dałem już smar na gwinty w suporcie. I teraz na łożyskach też trzeba dać smar. Korby są przykręcone. Jak na razie no chodzi to no bardzo, bardzo płynnie. Łożyskami nic nie robiłem, samymi łożyskami. Być może dałoby się zdjąć tutaj tą zaślepkę i wtedy nasmarować te łożyska od środka. Ale no niszczy to izolację bardzo, więc no jest to ostateczność i no i jeżeli to nie, wszystko by nie pomogło, no to bym tak zrobił. No jak na razie no to idę się przejechać i też wytrę ten smar, który wyszedł po bokach, bo się niepotrzebnie będzie brud zbierać. Przejechałem się. No i problem nierozwiązany, no bo ciągle mi tutaj coś strzela, więc zostaje mi tylko no tutaj te okolice i zostają też łożyska suportu. Ale no to już nie będę dzisiaj robić, no bo to jest dużo dosyć roboty, późna godzina już jest, więc zostawię sobie to na potem, możliwe, że z mosznem to sobie porobię czy coś. Raczej obstawimy, że to suport, bo tutaj, no tutaj nie będzie to raczej tak aż strzelać, bo to takie delikatny taki piasek, no ale no być może to też tutaj. To się akurat zobaczy kiedy indziej, a jak na razie no to no jak na razie no to tyle, no.